Dotarłam nareszcie do dorobku dworu właściwie w Wilkiszkach, obecnie teren rejonu solecznickiego. A przywiódł mnie to Moniuszko. <laughs> Zdawałoby się nic wspólnego z Wilnem, bo jej naprawdę nie ma, ale częściowo ma, o czym potem powiem. Dwór wybudował w 1847 roku Wincenty Dmochowski. Postać może dla wielu znana, może dla niektórych wcale nie znana, jako że dawno było. Był słynnym malarzem. Pisał też podobno wiersze, podobno pisał, a studiował filologię na Uniwersytecie Wileńskim. I malarstwo widocznie łączył gdzieś za granicą, bo wcześniej było. Zostawił w swoim dorobku sporo, nawet tego. Podejrzewam, że chyba u nas w muzeum gdzieś są te deski. Trzeba byłoby się pointeresować. A ponadto był uczestnikiem powstania listopadowego, więc aktywnym na polu działania właśnie pod kątem plastycznej sztuki. W 1840 założył szkołę malarską w Wilnie. No i na pewno koło rzeźby gdzieś się kręcił, podejrzewam. Postać ciekawa, prężna, aktywna. Dwór ten też, no, na obszar, majętność cała liczyła więcej gdzieś hektarów. Był człowiekiem majętnym, był synem marszałka powiatu szlacheckiego, powiatu oszmiańskiego. I potem ojciec zmarł w 1862. Dwór przeszedł potem na syna Władysława, takoż malarza, poszedł w ślady Piotrusia. Też studiował za granicą, studiował też w Rosji. Był uczniem bodaj Rustema. Chyba tak. No i przyjaźnił się z Edwardem Bonifacym Pawłowiczem. Na tych terenach już zmarłym malarzu dobrze. Pawłowicz zostawił sporo szkiców i rysunków i tegoż dworu też. A wracając jeszcze, dlaczego wspomniałam o Moniuszce, wracając jeszcze do Wacława, który zmarł już w początkach powstania styczniowego, raczej przed.
Już pomyliłam, bo chyba nie Wacława. <laughs> Wincentego. <laughs> Przejęzyczyłam się. Był, trzeba było wspomnieć o tym też, dekoratorem Teatru Wileńskiego. Tutaj. I był właśnie dekorował Halkę Moniuszki. Ja pisząc o Moniuszce, tak wybiegłam konie myślą, chociaż o Wilnie bardzo mało wzmianek jest, przynajmniej dla mnie. Dotychczas. Zaczęłam szperać, szukać i w końcu przyjechałam tutaj. O Pawłowiczu warto też dużo opowiedzieć, ale to już inny temat. Tyle tu już zahaczyłam, że on tu był, że on właśnie osobą był. I na pewno się przyjaźnił z nimi, bo tak nie przyjeżdżał wprost. Na pewno gościu, nocował. Rozglądam się, tutaj piękna była starina, widocznie kiedyś niestety tak została ruina, trochę szkoda, ale jest. Dobrze, że dwór został odrestaurowany, ale to już w naszych czasach, po 2014 roku. A przedtem to była szkoła podstawowa, potem jakiś taki ośrodek dla odpoczywających, wycieczkowiczów różnych. A jeszcze wcześniej, o czym trzeba było powiedzieć, bo ten powstaniec Władysław Dmuchowski zmuszony był w końcu wyjechać, ponieważ był uczestnikiem powstania i skonfiskowali mu ten majątek, on nie wyjechał właśnie znaczy Wilno, Wilkiszki. Objął wtedy w posiadanie generału Wasylia Maksimow. I ten już nikomu nie sprzedał. <laughs> Przejął po nim syn, chyba wnuki, no bo to trwało długo. Takie dzieje z tych Maksimowych, może ktoś jeszcze tutaj albo się spolonizował, albo może nie, może został w swojej wierze prawosławnej, czy w ateizmie nieprawosławnym. <laughs> Może to są nazwiska i popularne w tych okolicach, nie wiem. To już mnie ktoś uzupełnie podpowie. Na razie tyle z tej wędrówki dzisiejszej. Walentina Spasowski bardzo był ciekawski. Bardzo. To był i jest i pozostał mimo już wieku znakomity aktor, wręcz no wyśmienity po prostu. On miał w sobie nerw człowiek taki aktorski, niewygasający. A poza tym miał tyle energii. No pił cały czas, ale chyba już nie.
Były tylko skandale, pamiętam, z Leitkusem z nim z powodu picia. Już parę razy chciał jego poważnie wyrzucić, ale potem znowu wraca, no bo lepszego nie było w tym teatrze. Wtedy. Po prostu Massalski wszystkie główne role grał, grał świetnie. Ja pamiętam, jak on grał w Dziadach Gustawa Konrada i ten go wplótł w koło Ixiona. On się tak, koło kręciło się ogromnie, on był tak jak ukrzyżowany w tym kole. Głową w dół leciał, to był całą improwizację wypadł. Ja myślałam, że już na trochę znerwowany Leitkusa. Ja mówię, on nie wytrzyma. Wytrzyma. Nic się mu nie stanie, wytrzyma to. I przecież te dziady też były grane raz. No co najmniej jakieś 7 lat. W repertuarze się trzymało. Massalski, a on jeszcze bardzo uczynny, bardzo koleżeński. Ja kiedyś miałam taką srebrną Matkę Boską, taki naszyjnik, taki z tego skądś mi dał. A nie pamiętam kto to. Coś w Polsce. I coś tam z Massalskim takiego było, on coś tam do klasztoru chciał, gdzieś on jeszcze miał żonę. Ja nawet nie wiem, czy on miał dzieci, czy miał jakiego syna, czy córkę. Tego nie wiem. Ja w domu nigdy niego nie byłam, bo on jakby tego domu nie miał, on ciągle w teatrze był. A potem obzdywał sobie, że on pójdzie do klasztoru, tam się zamknie, będzie siedział. On jakiś czas on tam był. Ale go próbowałam odejść. <laughs> Także ja mówię, Massalski, jak wyjdziesz z tymi dziadami w to koło, mówię, no to Ixion, ja ci dam tą Matkę Boską srebrną, ona będzie ciebie strzegła, ale pod warunkiem dam, że nie pójdziesz do klasztoru. <laughs> On mówi, ja już to sobie planowałam. Ja mówię, to rozplanuj. Ale potem wszystko jedno poszło. I on tam był, jak to nie pamiętam, chyba rok jakiś może był. Jakiś on tam będzie zatwornik taki, ojej, ojej, ojej. On ciągle miał jakieś pomysły, ciągle miał siły. To taki był w dobrym sensie szatan. Strasznie go lubiłam. Jak coś trzeba było, Massalski jest pierwszy. A potem po jakimś czasie spotkaliśmy się po Wilnie, coś tam. Występy chyba tego Konieckiego teatru były, nie pamiętam. I on mi tak szczerze mówi, słuchaj, ty się nie gniewaj, ja oddałem tę twoją Matkę Boską. Komu ty oddałeś? Słuchaj, ja poznałam staruszkę, ona tak ładnie recytowała wiersz. Ona taka biedna, taka stara, ale taka dobra, taka dobra i taka wierząca. A ja nic nie miałam przy sobie, nawet pieniędzy nie miałam, ale twoją Matkę Boską to zdjęłam i jej dałam. Ja mówię, to ci wybaczę. <laughs> Że dałeś tej staruszce takie nieszczęście. Ona mówi, tak, takie było błysk u niej w oczach, ona była taka szczęśliwa, taka szczęśliwa. Ja mówię, tak, jak ja tobie dałam, ty wydałeś się też chwilowo szczęśliwy. No, ale nie gniewaj się. No przecież ja mogłam tego tobie nie powiedzieć. Ja mówię, mogłaś nie powiedzieć. <laughs> Skąd by wiedziała? Będę mu się tam pod koszulą drapała, czy ma, czy nie ma mojej Matki Boskiej. I tak było z tą srebrną Matką Boską.
A potem jak mnie z pracy wywalili, spotkał mnie Masalski, coś tam mówi, że on już potem zaczął reżyserować. U niego tam parę rzeczy widziałam, on bardzo lubił Gogola. I robił tego Gogola. Mi się to nie podobało, co on zrobił, on tam przesadził z tym. A Fedko zadowolony był, szczęśliwy, że mu się nie udało. On mówi, ja ci mówiłam, nie bierz się za reżyserię, bo ty jesteś dobrym aktorem. To zupełnie inna profesja, nie bierz się, to nie twoje. Ale on się upierał, że on będzie robił. On teraz też robi. Sypajki różne ludzie robi, nie tylko. W Kłajpedzie jakiś czas był jego, on się wszędzie szło. Potem z Kowna tego, nawet z żoną wyjechał, potem z tą żoną jakby się pogodził. No nie wiem, jak oni tam, jak ona to wytrzymywała z nim. No musiała, no bo artysta wiedziała, za kogo za mąż wychodzi. On takiego nigdzie nie utrzymasz. I on jakoś spotkał, mówi, przyjdź na spektakl, mówi, o, mówi, tam napiszesz, ja teraz dobrze zagram. Ja mówię, przyjdę, ale nie napiszę. Dlaczego? Ja mówię, bo ja już tam nie pracuję. Jak to nie pracujesz? Mówię, bo mnie wyrzucili. Co? I takie, to ty może jeść nawet nie masz za co. <laughs> Ja mówię, na jutro jeszcze mam. O Jezus, idziemy, ja ciebie nakarmię, ci pieniądze dam. Przecież ja mówię, Masalski nie trzeba. Potem jeszcze dzwonił parę razy. Strasznie. Strasznie musiał niecierpliwym Maciekiewicz, ale ja potem nie miałam już gdzie pisać. Po kurierze. I z Mickiewiczem wtedy byłam w konflikcie. Napisać chciałam, nie było gdzie. I mnie namówił Robert Mickiewicz, ten, który dziś jest naczelnym. On wtedy u niego sekretarzem był. Pani Alwida mówi, niech pani do nas. Mówię, a co pani nigdzie? Ja mówię, no a gdzie teraz? A Kląski mi tam, pani może w domu będzie pracowała, w tego, on tam wtedy skracał wszystkich, powywalał bardzo dużo ludzi. Ja mówię, nic nie będę w domu urzędu robiła, nic więcej do pana nie napiszę. Mówię, z oponami już więcej się nie zadam na pewno, do widzenia. Nic więcej do nich nie napisałam, no i spotkał mnie jakoś Mickiewicz i mówi, może pani tak, ja mówię, ja do Mackiewicza. Bo po pierwsze mówię, on mnie nawet nie zamieści nic. Nie, mówi, on chciałby. Mówi, on mnie nawet prosił, żebym ja panią namówił. No ja wtedy przyszłam, napisałam. Cikiewicz był taki szczęśliwy. On ze mną na Żbudź pojechał. On mi tam bogate obiady zamawiał. On mnie tam woził, on mnie tam... Był pierwszy raz. Pierwsze kieszonce. Pisałam, pisałam. Jakiś czas płacił, a potem przestał. Pieniędzy nie mam, do widzenia. Panie Alwido, kiedykolwiek będę, mówię, kiedykolwiek jak będę, <laughs> to pan zadzwoni, ja pomyślę. To teraz na pewno nie, ale ja chyba rok jakiś, no, dwa nawet może pisałam do niego. I on był wtedy dla mnie tak ugrzeczniony, i tak miły, i tak uczynny. A jeszcze mi wtedy bardzo pomógł, jak ojca pogrzeb był. Przypominam. Mhm. Oj, on latą księdza sprowadził tam, tego woził. On tam krzyż tego ciągnął sam, tego.
To już jak mama zmarła, to już nie trzeba było Maciekieńcu pomocy. Mama po tacie 4 lata zmarła, 5 właściwie. Tak, 5 lat później. Także takie u mnie były z Maciekieńcem przygody. Mhm. Nasza gazeta to była. A potem Czas on nazwał. O. Potem on już zainteresował się Józefem Mackiewiczem. Usłyszał, dowiedział się z Rodynu. Mhm. Ale ja już wtedy pisałam w magazynie z Maciekieńcem. Z Malewskim oni też byli w ostrym konflikcie, ale potem Malewski to łagodny taki stworzenie. No długo nie pamiętam. Macha ręką. I on też gdzieś chciał te rody swoje gdzieś pokazać, że on coś robi. No. Do Kuriera nie. Moje najlepsze czasy były, kiedy Malewski był na czele Kuriera. To były złote czasy dla mnie wtedy. Ale potem Malewskiego wywalili. Klocki wszystkie sporządkowo. No i potem było tak, że też ten Robert, no on był taki sekretarz jego i taki, no taki pośrednik. Z tamtym nie trzeba, z tamtym może spróbuj. No, zorientował się, że Malewski te rody pisze. A Malewski był wygodny, Malewski nie chciał żadnego ronu, jemu nie zależało na honorarium wcale, nie zależało. I zawsze uważałam, dlaczego ja pracuję, ja robię, pracy nie ma. Ewka na utrzymaniu, starzy też częściowo. Mama nigdy nigdzie nie pracowała całe życie. Ojciec tak, mama nie. No i potem Malewski zaczął do niego pisać swoje rody, gdzie, co i jak. A potem jak już zaczął wydrukowywać i znalazł już gdzie wydawnictwo, no to potem, a zresztą potem i jakoś z tą gazetą tam już potem zwalczył jego Michał Mackiewicz, Maciekieńca. Ta gazeta gdzieś tam zamknęła się. Co on teraz robi, nie wiem. Ale trzeba przyznać gwoli prawdy, że on jednak te dwie rzeczy sprzymił Mackiewicza i Józefa, widać po litewsku, on tam pośredniczył, on tam jakoś wtrącony był w to wszystko. On nawet dotarł do tej córki Mackiewicza, do Warszawy, do Haliny Mackiewicz. A ona nim była zauroczona, zachwycona i ona nie opadła. Maciewiańcu, nie pani Halina. To taki człowiek, jaki on sympatyczny. Mówię, on sympatyczny. Mówi, no może on dla pani sympatyczny. Ona była zakochana w nim po prostu. Pierwszy numer Maciekieńca. No różni ludzie różnie reagowali na Maciekieńca.
A on tam umiał wybić gdzieś te pieniądze w Polsce, bo wtedy pisać, pisać, Alwida o tych dworach, bo będą pieniądze, mnie obiecali z fundacji. No to ja pisałam, płacił, a potem chyba w fundacji mu przestało, już, może i prawda nie miał tych pieniędzy wtedy. No dlaczego mam ratować Maciewiańca? Niech myśli, gdzie indziej dostać. No było takie pismo jeszcze w kręgu kultury. Początkowo on się nazywał Ateneum. Nazwa była od Kraszewskiego przejęta jeszcze z tamtych moniuszkowskich czasów i dmochowskich. Ono się Ateneum Wileńskie początkowo nazywało. Potem on jakoś tak przeinaczył to, nie wiem czemu, w kręgu kultury. Może chodziło o zmianę tytułu, może na inny tytuł gdzieś. Ja nie wnikałam, skąd oni brali te pieniądze na wydawnictwo. To w ogóle nie obchodziło. No i prowadził to Remik Sosnowski. On właściwie, on był lotnikiem z zawodu. Ale był zafascynowany historią, on dobrze znał historię Wilna. On mnie oprowadzał czasem, to chyba mógł konkurować z jednym przewodnikiem. Takie rodzynki ciekawe wydobywał w tym Wilnie różne, w architekturze zwłaszcza. On fascynował się tym. No i jakiś czas prowadził, bo ja tam pisałam. Dużo pisałam. No jak dużo, jakieś tam 5-6 publikacji chyba było. O ile pamiętam, o Julianie Sękowskim pisałam, zupełnie zapomniałam o tym. To był świetny lingwista, arabista. Potem w Petersburgu błysnął jako sława, tutaj go ignorowali, czemu on tam z obcymi, czemu on gdzieś tam z jakimiś plemionami się interesuje. No głupoty ten prowincjonalizm wileńskiego zżarli właściwie. Ja nawet pojechałam do jego ojczyzny szukać Sękowskiego, znalazłam. Znalazłam, gdzie on się urodził, kim on był. Jego potem taki Bułgarin znany był. Fiodor oni nazywali, to był Teodor Bułgarin, on stąd pochodził też. Gdzieś chyba z powiatu żnińskiego, ale on w Wilnie się opracował. I prowadził takie pismo, było w Petersburgu Siewierna Pczeła. On strasznie jego tam gryzł, tego Sękowskiego. No i ja potem no, podgryzłam kogo już nie żyjącego <laughs> Fiedki Bułgarina. W obronę wzięłam tego Sękowskiego. Piękny mężczyzna był w turbanie takim, takie rysy szlachetne. Miał. Rzeczywiście jak jakoś na Araba to takiego wyglądał, jakiegoś dostojnego. No i pojechałam, okazuje się, on był z domu, matka go Wołodko. Ten podjeżdżał i oni, że matka tam z prostaków jakiś, że on ojczyma miał, ale on Julian Sękowski był, no, skończył uniwersytet. To były czasy akurat, to już były czasy raczej Mickiewicza, 1823, 4.
Czasy. I ja mówię, ja o Sękowskim chciałabym, ja opowiedziałam jego, kto to, co to, no on się zajął tym. Tam wtedy była duża publikacja z tym Sękowskim. On bardzo chciał jak najwięcej o Kraszewskim. Ja Kraszewskiego tak pisałam coś tam, ale bardzo mało. Ale odkryciem dla mnie było, że on właśnie, bo ja nie wiedziałam, to nigdzie się nie wspomina, że on wydał dużą książkę historii Wilna, Kraszewski. A ja wiem dlaczego. Bo on był zamieszany w tych powstańczych kręgach. I car jego aresztował, i to chyba był Aleksander II, albo nie, albo to był jeszcze Mikołaj. Chyba, a nie, to Mikołaj jeszcze był car. Nie car, co ja mówię, to był gubernator wileński, kniaz Dołgorukow. On, kniaz Dołgorukow. On jego zasadził do klasztoru Pijarów gdzieś. Powiedział, ja ciebie nie ześlę, nie powieszę, ale siedź i napisz historię Wilna. I Kraszewski to zrobił. Zrobił, bardzo dobrze to zrobił, car był zadowolony, ale on za to jemu ogromną dedykację napisał, taką już pokłonną, <laughs> taką już, tak już uwielbił tego cara na świeczniku, że nic dziwnego, że wszyscy teraz jako Kraszewskiego, no nikt prawie nie wie, bo z tego powodu przemilczymy, jak Kraszewski mógł tak cara pokłonić. No jak? No napisał, no on i szczerze napisał, bo on od Petlura to albo od Syberii. No mądry car, pisz historię Wilna. To nie car, Dołgorukow jest. A ten Dołgorukow, on był przyjazny do ludzi, on bardzo chciał uratować nawet tego Konarskiego przed powieszeniem. Jego właściwie rozstrzelali, nie powiesili. Na Pohulance. On jego strasznie chciał uratować, ale nic się nie dało, bo tam już obstawa była taka, że się nie dało po prostu. No ja go dawno znam, bo on na spektakle chodził. On na spektakle chodził i widział, że ja piszę. Myśmy się tak spotykali od czasu do czasu. Na pogaduszki jakieś takie, jakieś kawiarency takie. On wiecznie śpieszył, jego wiecznie jakieś tam sprawy, u niego tam ziemia jakaś była w Trokach, on tam jakieś sądy miał, on tam tego. Z tego był znany. I on tutaj przez niektórych był tak albo niezauważony, albo mało lubiany, ale on się mało tym przejmował. Bo te tablice wszystkie tam, fortunne, niefortunne, takie Takiego nazwisko wybrakło, nie wybrakło, jakoś inaczej, bo rosyjskie nazwisko. Te pamiątkowe, które są w Wilnie i tam ustawione w Bernardyńskim, tam w Mickiewicza, że tam pisał, redagował Grażyny, nie? W tym, na gmachu tego klasztora Bazylianów, co on robił, potem tam, gdzie drukarnia Zawadzkiego była, to wszystko on. On tam dobijał się, że tu musi być tablica, bo to taki, taki, taki. I on tam chodził do tych komitetów już od architektury, do tych miarodajnych czynników, od którego zależało. Tam nudził, wybijał i dobijał się swojego. On był patriotą na swój sposób, no, może nawet nie na swój sposób, ale autentycznie. Henryk Sosnowski, no. To pismo, co założył, był kwartalnik. Dlatego panu mówię, że on pod tym kątem to robił właśnie. Już się rozgadałam o tym Kraszewskim, ale właśnie on no, chciał co wszystko, co z Wilna związane. Co jakaś znatniejsza postać, potem na tym dworze, gdzieś tam myśmy jeszcze jechali, nie pamiętam, jakiś dwór ogromny, nad Niemnem, gdzieś za Kownem. Tam on też wytropił jakiś dwór, to jeszcze jeździłam. Tam on przewiózł, tam też tam jakiś pałac, nie pamiętam, który już, wiedziałam tak z głowy, to dawno było. No i ciągnął to pismo, póki się dało. A potem co? Potem to już nie może tak pieniędzy mieć. Tak to się zamknęło. On jeszcze walczył, walczył o ten gmach przyjaciół nauk, gdzie Kasiulisa teraz mówią. Słyszałam, że oni tam zrobią ogólnie, że już trochę, że było takich twórców jeszcze i większych niż Kasiulis, że niekoniecznie ma być tylko imienia Kasiulisa. Owszem, niech będzie tam Kasiulis prezentowany w jakiś sposób, ale że oni jakoś chcą inaczej to muzeum nazwać. Może i rację mają, to ich sprawa. Każdy wie, gdzie to jest, nawet muzeum, a to jest ten, a tam było w czasach sowieckich Muzeum Rewolucji. <laughs> A dawniej to był gmach Przyjaciół Nauk. Eugeniusz Ławrynczuk z Lwowa. Reżyser. Ja oglądałam jego parę rzeczy. On miał kontakt z Lilą Kiejzik, bo ona go zaprosiła. Oni się poznali w Rzeszowie na tych międzynarodowych spotkaniach teatralnych. No i zaprosiła go. Co oni wtedy mieli? Mieli tango Bożka, świetny spektakl zrobił. Tak świetny spektakl. No nasi to nie bardzo go ocenili, próbowali nawet krytykować. Ktoś tam napisał nawet do gazety.
<laughs> Dobrze, że on nie czytał tego szczęścia. Zresztą mało by się przejął, swoją wartość znał. <laughs> By tam się nie przejął, tylko było mu przykro, że nasi tak odebrali. No. Świetne przedstawienie było. Coś, no jest uczniem Wiktiuka. Ja Wiktiuka już w spektakle znałam, kiedy on grał na Pohulance. Tego Wiktiuka też heblowali ze wszystkich stron, kiedy wprowadzał swoje nowe formuły teatralne. Też wileńska publiczność taka była rosyjska. Nie myślałam, że była aż tak zacofana, bo to już byli starsi ludzie. Może im to nie odpowiadało. To widziałam pokojówki Beneta. Daniu Wiktiuka jeszcze coś tam. On te pokojówki mężczyzn zrobił. To już było niedobrze. <laughs> No, słowiańska obsada była cała, nie kobieca. A on był uczniem Wiktiuka, ja korzystał z Ukrainy, wojny. I on to, jak ja zobaczyłam to tango Mrożka, ja byłam zachwycona tym tangiem. Już potem zaczęłam Lili upraszać, ja mówię, ty co roku tego rzeczy sprowadzę. <laughs> Sprowadzę, niech on tu przyjeżdża, przywozi wszystko, co tylko ma. I tak się poznaliśmy. No. A potem zdarzyło się tak, że właśnie tu była ta rocznica setna, tak była? W 11 roku to była setna rocznica urodzin Miłosza. W 11. Boże, tak, o 11. No i coś Miłoszowego trzeba było zrobić. I kto co? Ja od razu padłem na pomysł, że nie tylko zrobię. Bo wiem, że zrobię. I tak, tak. No, to jest przyjaźnie, sam pan potem widział. No, te kontakty były dobre, no tyle tych kontaktów. Potem już tylko przez telefon. Tego teatru już w Moskwie nie ma, czasy takie, że takie. On zdaje się, teraz w Izraelu siedzi. Dlaczego uciekł z Rosji? Tam dużo kto uciekł. <laughs> A poza tym już chyba tam ambasada nie finansowała. Może już tam jakieś tarcia były między tego. Nie wiem, o co chodziło. Nie będziemy się spowiadać. Nie był tam moim przyjacielem, ale taka dobra zażyłość między nami. No i przyjeżdżał tu i zrobił właściwie bardzo dobrze. Sama nie spodziewałam się, że tak dobrze zrobi. Jeszcze co uprosiłam koniecznie, żeby wikswa była <laughs> w jeziorku. Bo dużo kto nie wie, co to jest wikswa, mnie się śmiał. Królewiacy nie wiedzą, co to wikswa. No co oni wiedzą o nas? No co to za naród, królewiacy? Naszą wikswę nie znają. To spytałam jednego drugiego, ktoś jednak wiedział. Mówi, no to trawa taka, mówię, tak, taka trawa.
A potem w spektaklu Miłosz mi się przyśnił. Mówiłam pani, nad Wilenką to był, przysiadł się do mnie, ale to była kamienna ławka. Taka duża kamienna ławka z boku tak stała, tam gdzie myśmy chodzili nad Wilenką do tej kawiarni, do Łużutek kamiennej. I Miłosz przysuwa się, siada obok mnie i rozmawia. I mówi o tej Wikswie znowu. A to już było po spektaklu. Tak dziwnie. W jakiejś smudze takiej ładnie się pojawił i tak usiadł. I gadaliśmy znowu o Wikswie. Nagle nie, Żenia bardzo ciepło wspominam Miło. On się parę lat temu odzywał, jakoś znalazł mnie tam gdzieś na Facebooku czy na czymś. Odezwał się i zamilkł znowu. Nie wiem, co się z nim teraz dzieje. Chętnie bym się z nim spotkała. Bardzo chętnie. Żywy człowiek, pełen pomysłów twórczych. Odważny przy tym i on nic nie oglądał się. Także myślałam nawet z tą durną recenzję, ktoś tam w Kurierze zdaje się napisał. Ale jak był więc się wiadomo, tam pośmiałby się albo był na oborniku. A mnie to było bardzo przykro. No, takich twórczych spotkań było dużo.